Cześć i czołem. Coś innego, coś nie mojego, ale wydaje mi się ciekawe. Tytuł jest Ten i tamten. Dziewczyna obudziła się z potwornym kaczorem. Co prawda to niewielkie stworzenie wcale nie było takie wielkie, a co dopiero mówić, że było potworne. Nie interesuje nas tu jakiś tam kac, tylko dziewczyna. Wczoraj był weekend, więc jest sprawą oczywistą, że w wielkim mieście po 2 dniach wolnego wszyscy mają potworny ból głowy. A co do potworów, to nawet niezłe rzeczy zalęgły się w tej małej głowie. Głowie rozrywanej przez matkę dziewczęcia. Wieczorem dostała niezłe bęcki. Miała kilka siniaków, te na nogach były sprawką jej chłopca, a na buzi mamy. Pamięta niewiele z tego wieczoru, musiała nieźle dać w palnik. Codziennie wychodziła do pracy wczesnym rankiem. Gdy opuszczała brudną, szarą kamienicę, witał ją pies, taki zwykły reksio. Dawała temu biednemu stworzeniu resztki swojego śniadania. Do miejsca, w którym spędzała 12 godzin przy brudnych garach, szła sobie piechotą, mimo tego, że mogła wsiąść do autobusu. Lubiła, gdy jesienny deszcz zraszał jej twarz. W zimę przemiękłe buty pomagały złapać grypę. Gdy już bardzo gorączkowała, odwożono to biedne stworzenie do szpitala. Była szarą istotą, nie wyróżniała się prawie niczym, a do głowy nikt zajrzeć nie mógł. Chyba że chirurg, ale skąd chirurg tak z rańca w środku miasta i to w stroju roboczym? O chirurga w tym miasteczku było trudno. Był jeden stary, ale miał pewnie drylkę, dlatego nie można było zajrzeć do głowy dziewczęcia. Ćwok po niedawno odniesionym urazie czaszki miał lekkie zawroty głowy. Takie niewielkie, no nie aż tak silne, żeby wymiotować, niemniej jednak troszkę mu to dokuczało. Ten niewielki uraz odniósł w pobliskim barze. Zaczepiał jakąś kobietę. Miał i tak dużo szczęścia, że oberwał kufelkiem. W sumie ta kobieta wcale nie była kobietą, była dziewczęciem niewinnym i to wcale, wcale. I takim wcale, wcale. Spodobała się Ćwokowi. Ćwok, nie bacząc na nic, uderzył w konkury i stąd na jego głowie dziury. Co prawda felczer nieźle połatał sagan Ćwokowi. Szkoda tylko, że był taki kiepski w swoim fachu. To Ćwok uważał, że ma ładnie zszytą głowę. Tak naprawdę to wyglądał jak świat przez szybę podczas deszczu. Po prostu był niewyraźny. Teraz też podążał wolnym krokiem w stronę speluny, w której dostał lanie. Myślami był w środku, choć pewnie bałby się tam wejść. Ta dziewczyna nie dawała mu spokoju. Myślał o niej zawsze, był zadłużony. Pewnego dnia postawił wszystko na szalce życia. Kupił butelkę wódki, którą wypił w tajemnicy przed domownikami. Gdy miał już nieźle w czubie, przywdział stary, znoszony płaszcz, w którym chodził już kilka sezonów. Na nogi założył jakieś ciżmy, wystawało z nich tylko duży paluch. Głowę osłonił kaskiem, który przyniósł sobie z pracy.
W kieszeń wetknął pustą, pustą butelkę, tak dla bezpieczeństwa. Zmarszczył brew i ruszył w ciemność na spotkanie losu. Losu, który mógł okazać się tak samo jak on ćwokiem. Dobrze, że tego wieczoru była ładna pogoda, moc gwiazd, odbijający ich blask, kask. Po prostu przez tą jedną małą chwilę czuł się kimś ważnym. Skierował się prosto do znienawidzonego baru, w którym został tak okrutnie sponiewierany. Włożył dłoń do kieszeni płaszcza. Ręka od razu natrafiła na szyjkę butelki. Palce oplotły ją silnie. Miał nadzieję, że nie będzie musiał się nią bronić. Wszedł jak zawsze cichutko, usiadł w kącie, zamówił piwo, obserwował. Do jego uszu docierały strzępy rozmów o jakimś strasznym morderstwie. Masakrę dokonano na jakimś homoseksualiście. Podobno był bardzo ładny, zwłaszcza gdy nosił śliczną sukienkę. Podobno często przychodził do ich baru. Ćwokowi wszystko zaczęło falować przed oczami. Zrozumiał, że bycie ćwokiem nie jest sprawą dla pierwszego lepszego spadochroniarza. Skierował się dość chwiejnym krokiem w stronę sklepu z alkoholem. Znowu był sobą, zalaną w bele istotą.